Opowiedz nam wszystkim, jak zorganizowałaś nam te wspaniałe wakacje.
No więc po raz pierwszy nie zorganizowałam wakacji, to znaczy nie szukałam lotów i nie szukałam hoteli osobno, tylko jak stary człowiek zgłosiłam się do biura podróży, bo to była nasza taka pierwsza wycieczka z dzieckiem, to po pierwsze, i przeraziła mnie trochę ilość yy, poszukiwań, tak żeby ta wycieczka była dla nas wygodna, to po pierwsze. A czy przeszkody były takie? Po pierwsze, żeby lot na Male był z krótkimi przesiadkami. Po drugie, dowiedzieliśmy się, że możemy wyjechać na wczasy na pięć dni przed planowanym dniem wylotu. Ja miałam dziecko na kolanach cały czas, więc ciężko mi było szukać. Po trzecie, dowiedziałam się, że z Male, jak się doleci do Male, to potem trzeba znaleźć jakiś hydrolot, hydrolot?
Plan.
Hydroplan, hydroplan albo jakąś motorówkę. No generalnie jakoś trzeba się dostać potem na wyspę. Nie miałam czasu szukać na forach, czy to jest proste, czy to jest trudne. I poza tym chciałam wersję all inclusive w hotelu i, i przez Booking się po prostu takiej opcji nie dało. Nie miałam czasu już pisać maili do hoteli, więc po prostu stwierdziłam, że napiszę do biura podróży, żeby mi znaleźli taką wycieczkę, żeby już była po prostu taka, jak ma być. No i odezwaliśmy się do biura podróży Ecco Holiday i oni zajęli się nami mega profesjonalnie. I muszę powiedzieć, że podeszli do nas bardzo indywidualnie, bo, yy, bo, yy, bo, yy, bo zapytali nas o wszystkie szczegóły i wybrali dla nas wycieczkę idealną. Przedstawili nam trzy opcje hoteli, skontaktowali nas z osobą, która się zna na Malediwach i powiedziała nam, jakie są różnice w tych hotelach, yy, czy się opłaca zapłacić więcej, czy mniej, yy, za jaką jakość. Yy, I finalnie też dobrze nam doradzili, dlatego że nie mamy domków na wodzie, tylko domki na plaży. I, I tutaj też taka moja porada, że jeśli ktoś by chciał lecieć z małym dzieckiem, to to jest świetna opcja, bo wychodzi się prosto na plażę, a w takich domkach na wodzie przecież nie skorzystamy z małym dzieckiem z zejścia po drabince do oceanu, gdzie są od razu trzy metry i rafa koralowa. A poza tym takie domki się mocno nagrzewają, trzeba korzystać z klimatyzacji, a tutaj nie korzystamy z klimatyzacji, mamy tylko włączony wiatrak na górze. No bo przy dziecku klimatyzacja generalnie no, nic zdrowego. Więc podsumowując, skorzystaliśmy z biura podróży Ecco Holiday i jesteśmy bardzo mega zadowoleni. Zorganizowali to bardzo sprawnie i bardzo szybko. Tak jak mówię, mieliśmy pięć dni do wylotu, z czego to były dwa dni jeszcze weekendowe, więc tak naprawdę zrobili wszystko w przeciągu dwóch dni. Znaleźli nam świetny lot z przesiadką w jedną stronę dwie godziny, w drugą trzy godziny. I też na miejscu na lotnisku w Male zajął się nami ich, proszę, żyrafka.
Zajął się też nami opiekun, który nam pokazał, gdzie przychodzimy na ten lot wewnętrzny. Nadał nam bagaże, przyniósł nam wodę. Pewnie poradzilibyśmy sobie sami, ale za pierwszym razem zawsze jest łatwiej, jeśli ktoś to wskaże i ktoś jest. Biorąc pod uwagę, że taka wyprawa z małym dzieckiem, no to nie jest spacer po lesie. Chyba wszystko. Chciałbyś jeszcze o coś zapytać?
Nie.
Mnie? Nie?
Kiedy idziemy na kolację?
O rękę na przykład? dziewiętnasta trzydzieści.
Może najpierw na kolację.
Tak, właśnie, all inclusive, bardzo ważne dla mężczyzn, all inclusive. Doradzili nam, żebyśmy wzięli all inclusive i dzięki Bogu, dlatego że e, cena tutaj napitków pod tytułem e, cola, e, Fanta, woda to jakieś sześć dolarów? Ile? No, <laughs> tak naprawdę wiem, ile kosztują drinki, jedenaście dolarów za drinka. <laughs> A nie za drinka pewnie trochę taniej. Więc warto wziąć all inclusive. Mysiu, Mysiulku mój, chodź, chodź mama, chodź, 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 mama będzie się tobą bawiła. A chodź, chodź, będziemy układać tutaj pudełeczka. Zobacz, zobacz jakie pudełko, jedno pudełko.